Mm. Zobaczę, może coś na YouTubie będzie. Do obejrzenia.
Sylwester Wardęga po półtora rocznej batalii sądowej z Marcinem Dubielem przegrał rozprawę według wyroku pierwszej instancji i musi zapłacić łącznie trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Wardęga absolutnie nie zgadza się z wyrokiem, pojawił się też statement Dubiela, ale do wszystkiego za chwilę
Czyli co ten Wardęga nagrał filmik o tym dubielu, że ten dubiel ukrywał pedofila i teraz dubiel wygrał rozprawę, że jednak nie ukrywał, tak? Czy o co z tym chodzi?
przejdziemy. Dodatkowo Stu pozywa byłego wiceministra sprawiedliwości, premiera nowego filmu Minecraft doprowadza do zdziczałych zachowań w kinach, a na koniec omówimy absurdalną misję w kosmos, która ściągnęła falę krytyki i hejtu na Katy Perry. Ostatnio cały internet przepełniony jest treściami związanymi
Czemu oni wysyłają kurwa tipery w kosmos? Nie mogli wysłać mnie z laptopem przyklejonym do brzucha, jak gram w Age of Empires z Francją? To przecież byłby event światowy, kurwa. Co Abysydzi mają early potrzebuje. Jeżeli ktoś na YouTubie ogląda, yy, like będzie mile widziany.
mimo że film, który niedawno ukazał się w kinach.
Chłopie, czaisz? E-sport kurwa z kosmosu?
I mimo że film jest o Minecrafcie, to nie jest to animacja, a live action, czyli biorą udział tam prawdziwi aktorzy.
Powstrzymamy je tylko, tworząc coś niezwykłego.
Weekend premierowy w samej Polsce przyciągnął do kin niemal milion osób, tym samym ustanawiając nowy rekord, gdyż ilość widzów przebiła premierę filmu Claire. Z kolei na świecie było to drugie największe otwarcie w historii adaptacji gier wideo.
Aha.
Ustąpili jedynie The Super
No to do takie Minecrafty to chyba dzieciaki chodzą, nie? Oglądać coś takiego. To wiadomo, że to będzie sukces.
Mario Bros. Movie, a przychód z tego tytułu wyniósł aż ponad trzysta milionów dolarów. Natomiast w U S A oraz Kanadzie film przebił Super Mario, stając na pierwszym miejscu. Popularności tego filmu raczej nie musimy rozkminiać, no bo są osoby, które
Właśnie nie? To ja nie wiem, ja kompletnie nie, nie wiem, nie kumam vibe'u, nie?
grały w to za dzieciaka, teraz są dorośli i chętnie pójdą to zobaczyć, oraz są osoby, które dalej są dziećmi i grają sobie w Minecrafta. Jak się jednak okazuje, premiera filmu dla najmłodszych przyniosła za sobą dosyć spory chaos oraz kontrowersje. Na TikToku zaczęło latać całe mnóstwo nagrań sal, gdzie podczas scen z postacią Steve'a cała sala reaguje w dosłownie zwierzęcy sposób, rozrzucając gdzie się da
Boże, i tak wyglądają gracze Minecrafta? Dzięki Bogu, że to nie wgrałem. Byłbym kurwa degeneratem teraz, to zobacz.
popcorn, krzycząc czy skacząc po siedzeniach. Dosłownie niczym bydło. Współczuję pracownikom kin, którzy musieli sprzątać po tych degeneratach. Pewnie też nie było to zbytnio komfortowe dla innych oglądających. Wszystkie TikToki osiągały ogromne wyświetlenia, rzędu nawet kilku milionów, co tylko napędzało kolejnych naśladowców.
A to pewnie, to pewnie ludzie to chodzili sobie zobaczyć jako gra dzieciństwa, czy coś w tym stylu, nie?
I
Chyba coś w tym stylu. Bo ja nie wiem kompletnie. No ja wątpię, że jakby wyemitowali film Morrowind, to bym na niego poszedł. Chociaż znając życie, bym pewnie kurwa zaciągnął Kaśkę kurwa za czuprynę, żebyśmy to obejrzeli. Bo to gra dzieciństwa, nie? Ja, ja nie grałem w Minecrafta za dziecka. Yy, ja grałem w Tibie, yy, brałem narkotyki i kibicowałem Zagłębiu Sosnowiec. Ja miałem, ja, i grałem w Morrowinda oczywiście.
Gate wyglądał inaczej niż kolejne przedłużenia w ekstradycji Stewarta.
Kurwa, ty, śledzi ktoś ten temat tego Pandora Gate? To coś tam odpierdala. To teraz ci, co zostali oskarżeni, pozywają tych, których oskarżyli i wygrywają? To kto w końcu jest pedofilem, a kto nie jest, kurwa? Ja już nie wiem, co myśleć. Ja się muszę Mamona spytać, kurwa, o wyrok.
Pojawił się większy update,
Do mordy tam kutasa, łapcie. Fiutko na snajperów.
I co teraz im powiesz?
Żeby mlaskali.
O, właśnie.
Ale dupka ich boli. Ała, ała.
a Barton został finalnie sprowadzony do Polski. A akcje typu ta ostatnia z pobiciem przez Polonię w Anglii nie pomaga na pewno w takiej ekstradycji. Tak naprawdę od kiedy temat przestał być gorący, a politycy nie mogą zebrać na tym jakiegoś dodatkowego poparcia, no to sprawa straciła na prędkości.
No, no tak, no.
Jedyny update to to, że została podzielona na czternaście różnych spraw i dwanaście prokurator w całym kraju oraz to, że rozszerzyły się zarzuty do Stu. A na ten moment jedyna osoba z wyrokiem to Sylwester Wardęga, o którym pogadamy za chwilkę.
Kurwa, coś powiem szczerze, ja też nie rozumiem. Ci youtuberzy się pozywają i te pozwy trwają po dwa, trzy lata, cztery lata, biją się w tych sądach setki tysięcy złotych na prawników. Mi jak typ chciał przywłaszczyć kurwa go i mnie tym szantażować, to go kurwa stary sądownie to on chyba w trzy cztery miesiące było po akcji, kurwa. Kompletnie.
Sam oskarżający przebywa cały czas na terytorium Wielkiej Brytanii i oczekuje on na
To co oni mają, kurwa, ja tego nie rozumiem. To oni mają dowody, że chłop coś kombinował z dziećmi i kurwa yy, nie mogą go ściągnąć do Polski? Ja tego totalnie nie kumam. O co tu kurwa chodzi, człowieku? Bo w, ty, w tej Pandora Gate to już się tak napierdoliło tego kurwa, no że to nawet nie, nie wiem,
rozstrzygnięcie procedury ekstradycyjnej.
Dodał, że oskarżenia są dla niego, natomiast nie trzeba było czekać na finał sprawy Dubiel versus Wardęga.
stary, o co, o co nie? Aha.
No i jak się okazało, pierwszą osobą, która poniosła konsekwencje w sprawie Pandora Gate, jest Sylwester Wardęga. Wczoraj został ogłoszony nieprawomocny wyrok w związku pozwu ze strony Marcina Dubiela z artykułu dwieście dwanaście, czyli zniesławienie.
A ciekawe.
Wardęga dość regularnie relacjonował w mediach, jak przebiega proces i można było też
Witam, czy można trochę szybciej tego YouTube'a puścić, bo za wolno i człowiek zapomina, o czym mowa. Yy, Szrinek, ja ci powiem szczerze, ja nie potrafię oglądać YouTube'a na speedzie jeden. Ja zawsze oglądam na speedzie dwa. Bez względu na wszystko. Jak prywatnie oglądam, to oglądam na speedzie dwa.
odczuć wrażenie, że raczej idzie po jego myśli. Dzień przed ogłoszeniem wyniku Nitro podczas streama poinformował, że wczesnym południem następnego dnia ma się on ukazać.
Wczesnym popołudniem jest ogłoszenie wyroku Marcin Dubiel, Sylwester Wardęga. To już jutro.
To już delikatnie mogło nam sygnalizować, że druga strona spodziewa się wygranej.
Aha.
Powszechnie wiadomo, że Sergiusz blisko trzyma się z Dubielem, więc jeśli chwali się tego typu informacją, to raczej nie po to, żeby powiedzieć o wygraniu druida. No i następnego dnia, rzeczywiście dosyć wczesnym popołudniem, nie trzeba było długo czekać na informację z pierwszej ręki. Dubiel wrzucił na Instagrama post, w którym przyznaje: sąd skazał dziś Sylwestra Wardęgę, który dopuścił się wobec mnie przestępstwa pomówienia. Po półtorarocznej walce o prawdę, sprawiedliwości stało się zadość i uzyskałem wyrok potwierdzający, że nie posiadałem wiedzy o zachowaniach Stuarta Bartona.
Mhm.
Sylwester Wardęga nie miał dowodów na swoje pomówienia. Wyrok ten pokazuje, jak istotne jest odpowiedzialne korzystanie z wolności słowa w internecie. Ponad
Ja mam takie wrażenie, że ten Dubiel, mimo że wygrał tą rozprawę, to i tak ludzie nie zapomną i będą cały czas myśleć to samo.
Wyrok nie jest prawomocny i orzekł go dopiero sąd pierwszej instancji, a Wardęga już zapowiedział apelację.
A.
Uzasadnienie sądu uznaje za absurdalne. Będę
No to, to, to stary, a Wardęga może złożyć apelację i za trzy lata znowu wygrać. To to jest popierdolone, nie?
Składał apelację. Wyrok nieprawomocny, więcej opowiem, gdy dojadę do domu. Instastory, które zamieścił tuż po rozprawie, zamieścił także, jak wygląda kara. Mianowicie czterysta stawek dziennych po siedemset złotych plus siedemdziesiąt
O kurwa, czterysta yy, stawek dziennych siedemset złotych to Plus siedemdziesiąt, to wychodzi gdzieś z dwieście pięćdziesiąt, kurwa.
Łącznie daje jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego dwieście osiemdziesiąt tysięcy idzie do Skarbu Państwa, więc oni to są chyba największym winem tej rozprawy.
O. No.
siedemdziesiąt tysięcy idzie na fundację wskazaną przez Dubiela, a sam Marcin Dubiel otrzymał trzy tysiące złotych.
Nie, nie, to jak ja bym był na miejscu Dubiela, to ja bym dał trzy tysiące na biedne dzieci, dwieście osiemdziesiąt dla siebie, no panowie.
Brzmi na małą kwotę, no bo jednak tłuc się półtora roku o trzy tysiące to brzmi dosyć śmiesznie, ale raczej tutaj ta kasa nie była celem, a sam wyrok.
Tak, bo to dwieście osiemdziesiąt k plus siedemdziesiąt, ja nie, do, ja nie doliczyłem tych siedemdziesięciu, wiesz, do tego.
Bo
Kurwa, czterysta yy, stawek dziennych siedemset złotych to plus siedemdziesiąt, plus siedemdziesiąt dziewięć? Dobra. Nie, bo ja bym policzył, tylko że ja nie umiem liczyć, nie? To jest w tym problem. <laughs> Kurwa, co?
cywilny, a tam już może żądać od niego prawdopodobnie kilku milionów złotych.
Spokojna.
Na Instastory Wardęga jeszcze dopisał: przegrałem w sądzie z Dubielem, mimo że wiedział o relacjach z Tiu, w tym o związku z czternasto-piętnastolatką w Polsce, pisaniu z trzynastolatką i spotkaniach z czternastolatką w Anglii. To zdaniem sądu w swoim filmie Dubiela bezsprzecznie pomówiłem.
Aha.
Według sądu nie zrobiłem filmu dla uzasadnionego celu społecznego. To lekcja dla mnie, by czasem po prostu milczeć.
A to jest troszkę trochę głupie, bo kurwa, jak głupio to nie wyjdzie, to mi się wydaje, że Wardęga nie chciał zniszczyć Dubiela w internecie tym filmem. I to też pokazuje, jak czasami dziwnie i głupio działa prawo, że niektórzy ludzie, mimo że wiedzą o popełnionej jakiejś zbrodni czy czegokolwiek, nie będą o tym mówić, ani nie pójdą na policję, bo będą się bali, że sami coś kurwa.
Że to działa
Tak jak na przykład są gwałcone kobiety czasami, nie? Wiem, że to nie jest adekwatny temat, ale na przykład kobieta zostanie zgwałcona brutalnie i ona nie pójdzie na policję, bo ona nie chce tego przechodzić, nie chce przechodzić rozpraw, konfrontacji z gwałcicielem i tak dalej. I to jest według mnie złe myślenie, bo puszcza się wtedy kurwa taką osobę praktycznie bez konsekwencji, nie?
się w polskim. Kolejnych storek dowiedzieliśmy się, że druidowi obrywa się jeszcze ze strony federacji. Po powrocie ze sprawy Dubielowej odebrał kolejny list z sądu.
Aha.
Okazało się,
Wiecie, z czym ja mam, z czym ja czasami Wardęgi nie potrafię na poważnie traktować, bo ja pamiętam, że on się tak kiedyś przypierdolił o to logo do Wersow, jakby ta Wersow handlowała organami, kurwa, małych dzieci jakoś na czarnym rynku. Kurwa, co chodzi? Yy, to pamiętam, że o te logo to była taka kurwa drama i taka kurwa akcja i ja nigdy nie zapomnę, jak siedziałem ja z Adamem na Discordzie i sobie oglądaliśmy stream Wardęgi i on siedział taki wkur... oglądał te odcinki ekipy i czemu oni mi odpowiadają? Kurwa, czemu oni nic nie mówią o logo, wiesz? A oni sobie nagrywali jakieś tam odcinki rozrywkowe, ja miałem takie...
przyszedł kolejny list z sądu. Chodzi o sprawę zero.
Wiesz...
Tutaj dostałem informację właśnie, kto będzie prowadził sprawę i wychodzi, że będzie prowadził sprawę ten sam sędzia, który właśnie dzisiaj mnie skazał w sprawie z Dubielem.
Są, yy, Federacja Fame M M A na pewno chce upierdolić Wardęgę, tak mi się wydaje, bo Wardęga dużo nie takich faktów i powiem wam tak, pieniądze lubią ciszę, nie? I bez względu jak je zarabiasz, to zawsze lubi ciszę, wiesz o co chodzi. I jeżeli jest taka spółka jak Fame M M A, to ona pewnie generuje rocznie, powiedzmy jedna gala miesięcznie, no to mamy dwanaście gal w roku, no to ona pewnie gdzieś generuje rocznie trzydzieści czterdzieści milionów złotych kurwa, pewnie przychodu, nie? Czy tam dochodu, wiesz. I kurwa, tam są zawodnicy, premie, wypłacanie dywidendy, kurwa, pewnie to jest wyciągane jeszcze jakieś pieniążki, kurwa, wiesz, w inny sposób. I ja się nie dziwię, nie? Bo to jest strasznie, kurwa, dochodowy biznes, chłopie. Kurwa, pojebane. Było jeszcze coś ciekawego do zobaczenia, tak naprawdę? Co to jest?
Has to be held or she makes noise.
At every Ford dealership, you'll find the work.
Co, kurwa?
It's a complete checkup of the services your vehicle needs. Or your destination. Good maintenance helps you save at the pump.
Czemu on pisze, jak się go nie dotyka, tego kota?
Get our multi-point oil change, tire rotation, brake inspection, and more for twenty-nine ninety-five or less.
Ktoś mi to wytłumaczy? Ktoś jest kociarzem?
Get a complete vehicle checkup.
Ale kurwa, mały skur... Kurwa, to chłopie, powiem ci, z takim zwierzęciem to jak kurwa małym dzieckiem trzeba się obchodzić. Dosłownie. Bo to kurwa mocniej go ściśniesz ręką i to już możesz go kurwa zabić czy coś. To trzeba jak z jajkiem, nie? A walczy dzielnie, kurwa. Wojownik. Ale koty to chyba wiedzą, że to nie jest zabawa. <laughs> Boże, koty to chyba wiedzą, że to nie jest na poważnie walka, dlatego nie gryzą na sto procent, nie? Swojej siły, kurwa. Się chce zaatakować, a się przewraca. Ja ale. To poszedł coś skubnąć. To kurwa jest?
Что, все, пойдем домой?
O. Ja pierdolę.
Вас мамка. Да. Что, все, пойдем домой?
No to ru**ki, kurwa, to wiadomo.
Пойдем домой. Мамка, не нужны мы? Сейчас спросим. Маманя, тебе дети нужны?
Ja pierdolę. Ten chłop mógł zdechnąć w sekundę, kurwa. O Господи. Co ten niedźwiedź, kurwa, robi?
W ogóle kupiłem sobie kurwa igły kurwa na okna i już mi nie siadają gołębie, to akurat spoko. Zawsze te igły okna wydawały mi się pojebane. No mam, mam, bo gołębie mi siadały i srały na parapet, kurwa, wiesz. Gołębie wywalone w ludzkość. Nie no, gołębie są tak głupie, kurwa, zwierzęta, że te chuj, nie? Naprawdę, kurwa, jeżeli zwierzęta są mądre, psy, koty, konie, kurwa, nie no, konie też są kurwa, głupie. Ja to zauważyłem w ogóle, że ludzie mają jakąś taką tendencję, kurwa, do wywyższania niektórych zwierząt, że one są super inteligentne. Wszystkie zwierzęta to zwierzęta, no wiesz, mi się wydaje, że gdyby zwierzęta były super inteligentne, to one by nas wpierdoliły, a nie my je na przykład, nie? Takie mam wrażenie, albo one by rządziły światem. No jednak jesteśmy sprytniejsi, nie? Silniejsi. Szczury są inteligentne. Miałem szczura i są kurewsko takie ogarnięte te szczury. W chuj, nie? Serio, takie są kurwa kminiacze, że chuj. Ja spałem, a on se w nocy klatkę otwierał i chodził po chacie. Ale nigdy kurwa nie wszedł mi do łóżka albo coś w tym stylu, bo żeby wiesz, żebym go nie przygniótł czy coś, on sobie zawsze siedział, piszczał, kurwa, coś robił. Wiedział, że będzie dym. Nie no, kiedyś miałem coś takiego, że siedziałem i ja nie wiedziałem, że ten szczur jest na łóżku i tak jakby przycisnąłem łóżko, usiadłem i on zapiszczał pod tym łóżkiem, nie? Ale no nic mu się nie stało temu szczurowi, po prostu go pewnie lekko docisnęło czy coś w tym stylu. Ale później ten szczur dostał raka i go musiałem uśpić. To go uśpiłem. Szkoda zwierzaka. Jak się wabił szczur? Boże, to była chyba Zuza. Zuza, tak, to była baba Zuza. Ale musiałem uśpić szczura, bo się męczył. I to jeszcze przed Sylwestrem, kurwa. Ja pier... Taki smutny na Sylwestra byłem. Fajne są zwierzęta, te szczury, ale ja ogólnie nie biorę zwierząt, bo ja nie lubię, kurwa, później, wiesz, chować te zwierzęta, rozstawać się z nimi, w sensie, wiesz, jak odchodzą, nie? To jest kurwa sadek. Nie, nie mam, nie mam jak, Grażyna, adoptować kotów. Ja, wiesz, się kurwa dzieci szykuję, a co dopiero będą koty, nie? Że kiedyś coś adoptujesz? Nie, no Grażyna, jak ja będę kurwa dzieci, to ja nie wiem, jak ja adoptuję kurwa kota. Ja będę musiał dziecko wychować, a co dopiero się jakimś pchlarzem przejmować. To już będzie dopiero kurwa challenge, nie? Zaadoptuj dziecko i spłoć szczura. <laughs> Czemu tu masz nick kurwa afrykański bambus? <laughs> A ty kurwa świr jesteś. Dobra, panowie i panie, ja spier...